Wirę drugą, Virabhadrasana druga, pozycja bohatera drugiego. Lewa stopa przy ścianie, na środku maty, piętą bardziej dociskamy do ściany. Dużo większa odległość między stopami. Taka odległość między stopami, żeby w samym ćwiczeniu w prawym kolanie był kąt prosty. I prawa stopa troszkę skręcona w prawo, przód prawej stopy. Dłonie korzystają z oporu paska, barki, łopatki i wolne żebra w dół. Stopy korzystają z oporu podłogi. Piętami naciskamy ciężarem ciała, czyli to nie jest nasza praca, ale ona jest obecna. A my przyciskamy przód stóp do podłogi i podnosimy kolce biodrowe. Właśnie tą pracą przodów stóp. Opuśćmy prawą rękę do poziomu i wstępnie teraz, przyciskając przód prawej stopy, podnieśmy prawe biodro trochę wyżej niż na początku ono chciało być. Teraz zsuńmy prawą dłonią po tym pasku, tak żeby dotknąć na prostym le lewą rękę. Suńmy po pasku, żeby dotknąć lewą dłonią do ściany. Nadgarstkiem, ale jeszcze trzymamy pasek. Obie ręce proste. I teraz zginamy prawą nogę. Opuszczamy się. Puśćmy lewą dłonią pasek. Postawmy całą lewą dłoń na ścianie. Dłonie są na poziomie barków. Idziemy do kąta prostego, pilnując lewego uda, lewego kolana i lewego biodra. Tak, żeby lewe udo było w osi maty. To są dwie prace. Biodro, prawe biodro do lewego brzegu maty, a prawe kolano do prawego brzegu maty. Wtedy udo jest w osi maty. Idziemy do kąta prostego. Lewa dłoń jest na ścianie nadgarstkiem. Dłonie są na poziomie barków. Barki i łopatki w dół, kolce biodrowe do góry. I puśćmy teraz prawą ręką pasek, niech sobie spadnie do tyłu. I to jest pozycja klasyczna Virabhadrasany drugiej. Otwarta pierś. Spoglądamy na prawą dłoń i ostrożnie podnieśmy się do góry, prostując prawą nogę. Na drugą stronę.
Ręce w górze proste, odległość między stopami taka, żeby później uzyskać kąt prosty. Ona może być za duża, może być za mała. Potem sami mamy to weryfikować. Dłonie opierają się o pasek na prostych łokciach, wolne żebra w dół. Przody stóp opierają się o podłogę. Podnosimy kolce biodrowe do góry i bardziej tutaj przyciśnijmy przód lewej stopy, żeby podnieść lewe biodro trochę wyżej niż było na początku. I stale to będziemy tę pracę podtrzymywania wyżej lewego biodra. W rzeczywistości ono nie jest wyżej. Ono ma tendencję do opuszczania się, ale mamy tutaj pracować nad tą tendencją, żeby się nie opuszczała. Opuśćmy lewą rękę do poziomu. Opuśćmy, zsuńmy prawą dłonią po tym pasku, żeby dotknąć do ściany nadgarstkiem prawej dłoni, jeszcze trzymając pasek, nie zginamy łokci. Podnosimy lewe biodro i zginamy lewą nogę. Idziemy nadgarstkiem prawym po ścianie, puśćmy pasek, cała prawa dłoń na ścianie, idziemy do kąta prostego. Kolce biodrowe do góry, wolne żebra w dół. Staramy się utrzymać lewe udo w osi maty. Tymi dwoma pracami. Kolano do lewego brzegu maty, biodro lewe do prawego brzegu maty. Otwarta pierś. Prawy nadgarstek na ścianie. Puszczamy teraz pasek lewą dłonią. Dłoń płaska, wnętrzem do podłogi. Barki, łopatki i wolne żebra w dół. Kolce biodrowe do góry. Wolne żebra do tyłu. Do tyłu. Dobrze. I ostrożnie podnieśmy się do góry. Dobrze.